Dzień dobry, witam Państwa w programie Czas dla Wrocławia. Moim Państwa gościem jest prezydent Wrocławia, pan Jacek Sutryk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzimy się po raz pierwszy po wyborach, więc dopiero dzisiaj mam okazję panu pogratulować zwycięstwa. Kolejne pięć lat przed panem.
Bardzo dziękuję.
To oznacza, że będzie pan prezydentem Wrocławia prawie tak długo jak pierwszy po zmianach w naszym kraju prezydent, czyli Bogdan Zdrojewski, bo on, o ile dobrze pamiętam, był około jedenastu lat, pan będzie prawdopodobnie dziesięć i pół. Także jeszcze raz bardzo gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Kurz po wyborach opadł, czas się zabierać do pracy, ale pewnie jakieś refleksje po tej kampanii wyborczej pozostały.
O, całe mnóstwo, nie tylko po, po kampanii. To, tych wniosków jest dużo więcej po tej całej przedłużonej kadencji samorządu, po przeszło pięciu latach. No i zawsze nowa kadencja jest nowym otwarciem i okazją do wdrożenia różnych pomysłów. I z całą pewnością to będzie się działo, już się w części dzieje. Natomiast najważniejsza jest rzeczywiście taka intensywna i dynamiczna praca dla Wrocławia. Przed nami niepowtarzalna okazja, żeby dobrze i mądrze współpracować z samorządem województwa, który także będzie, także będzie dysponował częścią środków zewnętrznych, europejskich, ale przed nami także niepowtarzalna okazja na dobrą współpracę z rządem. Także myślę, że jak teraz ten kurz po kampanii samorządowej opadnie, to rzeczywiście będzie można merytorycznie pracować dla Wrocławia, realizując dobre projekty. Duże pieniądze europejskie, o tym już wspomniałem, na które jesteśmy, czy do absorpcji których jesteśmy przygotowani.
Mhm.
Nie ma rzeczywiście co tracić czasu, trzeba ciężko pracować, jesteśmy na tą ciężką pracę przygotowani.
Jakie, jakich pierwszych nowych decyzji możemy się spodziewać jako wrocławianie?
To będą de- decyzje podejmowane w bardzo wielu obszarach. Z jednej strony oczywiście pewne decyzje do, do, jakby do wewnątrz, one może mniej interesują wrocławian, ale jednak są związane ze sposobem funkcjonowania urzędu, jednostek i spółek. Każda kolejna kadencja jest okazją do tego, aby przejrzeć zasoby i zastanowić się, czy można by bardziej efektywnie ułożyć całą tą strukturę organizacyjną po to, żeby ona lepiej odpowiadała na te wyzwania i potrzeby, które przed nami. Czyli ja bym powiedział, że mamy pewną, pewną baterię spraw do załatwienia do wewnątrz. To, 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 ale to także będzie się, to, to pewnie się, tak, to także się będzie działo w porozumieniu koalicyjnym z moimi koalicjantami.
Mhm. To o tym za chwileczkę jeszcze. Mhm.
No i oczywiście Druga bateria spraw to są te wszystkie sprawy, już, które już bezpośrednio rzutują na jakość życia w, w mieście, czyli realizacja poszczególnych programów, programu drogowego, programu chodnikowego, programu, programu tramwajowego, to właśnie poprawa, czy dalsza poprawa transportu publicznego we Wrocławiu, wspólny bilet Urban Card także na pociągi kolei dolnośląskich. Tu jesteśmy przecież już wstępnie porozumieni z tymi radnymi Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, którzy będą tworzyć nową koalicję, tworzenie nowych terenów zielonych i tak dalej, i tak dalej. Całe mnóstwo spraw, które się, które się dzieją.
Mhm. Je, jeden konkret, bo w, w poniedziałek, czyli w dniu, w którym nagrywamy tą rozmowę, ogłosił pan projekt Nasze Podwórko.
Bardzo proszę.
Na czym to ma polegać?
Tak, to jest bardzo ciekawy projekt, do którego zapraszam wszystkie wspólnoty mieszkaniowe, spółdzielnie. Polega on na tym, aby, aby właśnie członków spółdzielni i członków wspólnot uwłaszczać w istocie na ich mieniu, na mieniu, z którego bardzo często korzystają. Czyli na przykład są podwórka dzisiaj, które są zarządzane przez miejskich zarządców, Zarząd Zasobu Komunalnego bądź Wrocławskie Mieszkania, a my chcemy te podwórka, te wnętrza, bo to najczęściej są po prostu wnętrza podwórzowe albo tereny bezpośrednio przylegające właśnie do danych wspólnot czy też spółdzielni.
Mhm.
My chcemy oddać te tereny za symboliczną złotówkę, a jednocześnie tym, którzy się zdecydują, przyznać dotację w wysokości stu tysięcy złotych na zagospodarowanie tych przestrzeni, no zgodnie z takimi, powiedzmy, obowiązującymi w naszym mieście modami społecznymi, czyli, czyli nasadzenia, zieleń, tereny takie rekreacyjne, sportowe. No to pozwoli, wydaje się, że to pozwoli jeszcze lepiej jakby zadbać o te przestrzenie bezpośrednim użytkownikom tych miejsc. A jednocześnie warto zauważyć, że no my we Wrocławiu mamy ponad tysiąc różnych wnętrz podwórzowych. My je oczywiście rewitalizujemy. Ostatnio podpisaliśmy umowę i, i przystępujemy do realizacji pięknego, dużego wnętrza podwórzowego na Przedmieściu Oławskim, tak zwanego podwórka wszystkich mieszkańców. To są bardzo często kilkuhektarowe nawet założenia właśnie pomiędzy, pomiędzy taką często starą substancją kamieniczną, ale żeby zwiększyć liczbę tych właśnie wnętrz w tym procesie rewitalizacji, to uruchomiliśmy tak zwaną drugą nogę właśnie, czyli dajemy możliwość mieszkańcom tego, żeby wzięli w posiadanie te przestrzenie, żeby sami je organizowali i później za nie odpowiadali.
W kampanii zapowiedział pan też zmiany czy korekty w stylu rządzenia miastem. Na czym miałoby to polegać?
No, tak jak już wspomniałem, każda kolej, koniec kadencji i początek nowej kadencji jest okazją do tego, żeby dokonać, powiedzmy, takiego audytu zasobów, żeby dokonać pewnej weryfikacji tego, co się udało, co się nie udało, żeby także przyjrzeć się tym, którzy za poszczególne odcinki odpowiadają. A ponieważ wyzwania w mieście rosną, ponieważ tych wyzwań pojawia się coraz więcej, no to powiedzmy ten, także ten staw urzędowy, ta, te kadry urzędowe muszą, że tak powiem, umieć sprostać tym nowym wyzwaniom. Także myślę, że za chwilę także będziemy świadkami jakichś istotnych zmian w tym zakresie.
To teraz trochę o polityce wewnętrznej czy lokalnej. Rada Miejska Wrocławia tak się poukładała w wyborach, że została praktycznie przejęta przez jedną opcję polityczną, czyli przez Koalicję Obywatelską. To oznacza, że sami są w stanie uchwalić każdą uchwałę od tych najważniejszych, jak budżet miasta czy, czy absolutorium, po każdą jedną, choćby jeśli chodzi o zagospodarowanie przestrzenne.
Mhm.
Czy tak poukładana rada w relacji dla pana może być trudniejsza, czy niekoniecznie?
Myślę, że niekoniecznie, nawet na pewno niekoniecznie, tym bardziej, że przecież te ostatnie pięć lat to jest czas dobrej i mądrej koalicji właśnie z Platformą, z Koalicją Obywatelską. Przed tymi wyborami także podpisaliśmy przecież porozumienie o, o współpracy, które także będzie właśnie wyrażało się udziałem przedstawicieli Platformy Obywatelskiej w, w zarządzaniu miastem, w odpowiedzialności za, za to miasto. No po prostu budujemy dalej koalicję. Ja byłem także prezydentem popieranym i przez premiera Donalda Tuska i Platformę Obywatelską, dlatego uważam, że, że to rozwiązanie jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Poza tym, wie pan, większość spraw, którymi się zajmujemy na poziomie Rady Miasta, to są sprawy w mojej ocenie nie budzące żadnych, żadnych kontrowersji. To są sprawy, które rozwijają nasze miasto, które decydują o tym, że standard życia w naszym mieście rośnie. Nie są to w żadnym, w żadnym stopniu jakieś sprawy kontrowersyjne. Myślę i ja głęboko liczę naprawdę na bardzo dobrą współpracę.
Mhm.
Pojawiło się też wielu nowych radnych, ale, ale są także radni, którzy mają z kolei doświadczenie w zasiadaniu w Radzie Miasta. Myślę, że oni też mają tą po prostu pamięć i historyczną, instytucjonalną o, no, o tym, jak, jak było. Ja głęboko wierzę w naprawdę dobre i szerokie, jak najszersze porozumienie, porozumienie dla Wrocławia.
Mhm. Czy może pan zdradzić naszym widzom, kto zasiądzie w gabinetach wiceprezydentów?
Jeszcze nie, jeszcze nie, a to z jednego prostego powodu. To wymaga właśnie tych ustaleń koalicyjnych, dlatego no nie odważę się, <laughs> nie odważę się o tym mówić, zanim to po pierwsze nie zostanie ustalone, po drugie no elegancja podpowiada, aby uczynić to wspólnie. Jak tylko będziemy gotowi z tymi propozycjami personalnymi, natychmiast podzielimy się tymi informacjami.
Domyślam się, że podobna odpowiedź będzie w kwestii głównych dyrektorów w urzędzie. Tak? Rozumiem, że, że ten przegląd trwa.
Tak, ten przegląd trwa. No proszę pamiętać, że na ten przegląd jeszcze należy nałożyć pewne kwestie kodeksowe. To nie jest, mhm. to nie jest taki szczęśliwie, nie żyjemy w jakiejś republice bananowej, prawda, że ktoś, że ktoś przychodzi, prawda, i, i z dnia na dzień kogoś, kogoś usuwa ze stanowiska tylko dlatego, że mu nie, nie odpowiada. Natomiast, natomiast ja tylko powiedziałem, że tego typu okazja, okoliczność, czyli rozpoczęcie nowej kadencji jest z całą pewnością dobrą okazją do przeglądu do przeglądu kadr i do zastanowienia się, jak pewne sprawy poukładać na nowo, aby jeszcze lepiej odpowiedzieć na potrzeby mieszkańców. Ja z tych rozmów, które prowadziłem przez ostatnich pięć lat, ale także z tych rozmów, które prowadziłem przecież tak bardzo intensywnie w trakcie kampanii wyborczej, wiem, że te zmiany w niektórych obszarach są konieczne i, i będą. Tak więc, ale chcielibyśmy to też robić bardzo, bardzo otwarcie, bardzo transparentnie, poprzez otwarte konkursy. Także o tym wszystkim myślę, że wspólnie będziemy się dowiadywać.
Więc o prezesów spółek już nie będę pytał, ale zapytam o jedną, czyli o W K S Śląsk Wrocław.
Mhm.
Pan zapowiedział, że kończy się finansowanie klubu z, ze spółek miejskich, co oznacza, że klub powinien sobie radzić sam, że zarząd klubu powinien pozyskiwać te środki z innych, bardziej komercyjnych źródeł. Jak pan myśli, to się uda? Bo to się nie udawało przez wiele, wiele lat.
No i z miasta, i z miasta, bo to, że nie będzie finansowane z, ze środków spółek, chociaż ta konstrukcja jest, no to tak jak wie pan, ze spółkami Skarbu Państwa, tak, wszystkie zawodowe ligi, a także niektóre kluby sportowe bardzo wielu dyscyplin grające na najwyższym poziomie rozgrywkowym bardzo często ze, z pieniędzy spółek Skarbu Państwa korzystają, ponieważ trzeba powiedzieć sobie bardzo wprost, że nie ma sportu kwalifikowanego, tego zawodowego na najwyższym poziomie po prostu bez udziału pieniędzy publicznych, czy to się komuś podoba, czy nie.
Mhm. W Polsce.
Dlatego w Polsce i jest wiele, na świecie tak, ale też, też różnie z tym bywa.
Bo na świecie to różnie bywa.
Natomiast w Polsce nie wykształcił się ten mecenat y, prywatny. Ja powiedziałem, że idealnym rozwiązaniem byłoby, i rozmowy w tym kierunku prowadzimy, aby Śląsk Wrocław był klubem sprywatyzowanym, tak, z jakąś możliwością oddziaływania jednak przez miasto, przynajmniej w tych decyzjach strategicznych, ponieważ to jest brand, to jest, to jest historia osiemdziesięciu lat powojennego Wrocławia. Tu nie ma sensu dłużej nad tym dys- dyskutować. Natomiast też chcę zwrócić uwagę, że każda prywatyzacja będzie za, za każdym razem jednak oznaczała pewne oczekiwanie ze strony tego, który, kto chciałby wejść ze swoimi prywatnymi środkami, aby miasto w taki czy w inny sposób partycypowało także w klubie. Tak, i to jest model stosowany we wszystkich miastach. Tak jest w Gdańsku, tak jest w, w, w Krakowie. W bardzo różny sposób to wsparcie jest, jest realizowane, często poprzez, poprzez jakby oddanie na takich zasadach bardzo, bardzo korzystnych infrastruktury sportowej. Czasami wyraża się to po prostu dotacjami, które realizowane są przez urzędy miast. Także ja chcę powiedzieć, że to jest model oczywiście optymalny, natomiast pamiętajmy o tym, że od tej odpowiedzialności na koniec dnia nie uciekniemy, ona tak czy owak będzie i z pewnych rzeczy się trzeba będzie wy, wywiązać. Na, natomiast to nie oznacza, że klub nic nie robi, bo też nie chciałbym, żeby była taka narracja. Akurat, akurat klub pozyskuje pieniądze, liczba sponsorów rośnie, coraz większe kwoty także z, z, z tego źródła, sprzedaż, sprzedaż zawodników, organizacja dni, dni meczowych, także no i wreszcie dobry wynik na koniec sezonu. Mam nadzieję, że także zapewni dodatkowe pieniądze, których nie było choćby w ubiegłym roku, kiedy utrzymywaliśmy się w Ekstraklasie.
Ja pytam o to, bo nie ukrywam, że sam jestem zwolennikiem głębokiej prywatyzacji klubu. Z pana poprzednikiem wielokrotnie prowadziłem niezwykle emocjonalne dyskusje, choćby dlatego, że to często prowadzi do takiej dość absurdalnej sytuacji, kiedy z jednej strony z budżetu miasta idą, czy szeroko pojętego miasta, dziesiątki milionów złotych, po to, żeby opłacać biegających po boisku zawodników zarabiających wielokrotnie więcej niż pan na przykład, tak?
No ale
Czy nauczyciele, czy inni.
no tak, tylko, tylko myśli pan, że do końca tak można o tym mówić? Znaczy, to jest bardzo fajna teza czy komentarz taki publicystyczny, tak? Ale trzeba zobaczyć, jak te rzeczy wyglądają. Ja się z kolei spotykam z takimi uwagami, nie wiem, że na Narodowe Forum Muzyki albo na jakąś inną instytucję kultury także idzie wiele milionów, a, a nie wszyscy z tego korzystamy, tak? Nie wiem, nie mam dzieci w wieku przedszkolnym, a moje pieniądze też są łożone na system przedszkolny.
Ja, żeby była jasność.
Znaczy, chcę powiedzieć, że to jest bardzo atrakcyjna teza publicystyczna.
Mhm.
Natomiast, natomiast dużo trudniej jest ułożyć model, który będzie modelem optymalnym, bo jak pan rozmawiał z moim poprzednikiem, no to też, zresztą pan wie doskonale o tym, że w Śląsku byli już prywatni akcjonariusze, no i jak się skończyła ta sytuacja? No, no, no nie skończyła się dobrze dla, dla, dla Śląska. Tak więc oczywiście, tu się zgadzam, optymalnym byłby, optymalnym byłaby prywatyzacja, no ale to trzeba to zrobić tak, żeby nie wywrócić tego, tego, tego wszystkiego.
Panie prezydencie, została nam mniej więcej jeszcze minuta rozmowy. Chciałem pana zapytać, jak pan wyobraża sobie Wrocław za pięć lat? Jaki jest cel, do którego chciałby pan w ciągu tej drugiej kadencji dążyć?
Mam nadzieję, że Wrocław będzie miastem bezpiecznym. To przede wszystkim będzie miastem bezpiecznym, bo cały czas musimy pamiętać o tych wyzwaniach, które są za naszą wschodnią granicą. I to też jest pięć lat, które po, podczas których powinniśmy się, powinniśmy to bezpieczeństwo z, zwiększyć we Wrocławiu. Ale mam nadzieję, że dalej będzie miastem otwartym, będzie miastem zielonym, będzie jeszcze więcej terenów zielonych, będzie miastem nowych technologii. W sobotę rozmawiałem z przedstawicielami Intela, e, którzy tu będą przecież inwestować, jedna z największych inwestycji strategicznych amerykańskich w tej części Europy. Rozmawiałem z innymi inwestorami zagranicznymi dzień wcześniej, którzy tutaj chcą budować kolejne centra rozliczeniowe. Tak więc, że będzie Wrocław dalej miastem akademickim, wielokulturowym i że będzie po prostu, nie wiem, miastem dobrze zorganizowanego transportu publicznego. Tych wyzwań jest całe mnóstwo. Na szczęście jesteśmy rozpędzeni, na szczęście mamy projekty. Pojawia się właśnie ta gigantyczna możliwość, jaką są środki europejskie, które, których trzeba przyjąć jak najwięcej. Pokazywałem, jesteśmy gotowi przecież na, na, na zrefinansowanie prawie dwóch miliardów złotych i przyjęcie tym samym takiej kwoty i wpuszczenie jej w system inwestycyjny miasta po to, żeby poprawiać infrastrukturę i sprawiać, że we Wrocławiu będzie żyło się lepiej. Myślę, że Wrocław za pięć lat będzie naprawdę wiodącym ośrodkiem, wiodącym miastem w tej części Europy.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę, bardzo dziękuję za spotkanie. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie programu Czas dla Wrocławia.